Łącznie sześć medali z Mistrzostw Polski do lat dwudziestu zdobyli zawodnicy A Z S-u Politechnika Opolska. Wczoraj informowaliśmy o dwóch złotach: Katarzyny Kokot w skoku wzwyż oraz Jakuba Buchwalda w pchnięciu kulą, który w ostatnim dniu zawodów dorzucił do dorobku srebro w rzucie dyskiem z wynikiem pięćdziesięciu czterech metrów i siedemdziesięciu dziewięciu centymetrów. Wyprzedził on innego reprezentanta Politechniki, Karola Wagnera. Konkurencję wygrał Wojciech Lewkowicz z Uczniaka Szprotawa. Emilia Mandela zajęła drugie miejsce z czasem trzynastu sekund i osiemdziesięciu dwóch setnych w biegu na sto metrów przez płotki, za Mają Olszak z Górnika Wałbrzych. Sprinterka wypełniła minimum kwalifikacyjne do Mistrzostw Europy do lat dwudziestu i może liczyć w przyszłości na powołanie. W sztafecie cztery razy czterysta metrów także jako drugie przybiegły Julia Klama, Agnieszka Krok, Ewa Gladki i Oliwia Greiner. Przegrały jedynie z reprezentantkami A Z S-u Olsztyn. Akademicy z Opola zakończyli mistrzostwa na drugiej lokacie w klasyfikacji medalowej. Sześciu przedstawicieli grupy Azoty Zaksa Kędzierzyn-Koźle rywalizuje podczas finałów siatkarskiej Ligi Narodów rozgrywanych w Gdańsku. Wśród nich jest czterech reprezentantów Polski: Marcin Janusz, Łukasz Kaczmarek, Bartosz Bednorz i Aleksander Śliwka oraz dwóch Amerykanów, David Smith i Eric Shoji. W składzie Argentyny rywalizował zawodnik P S G Stali Nysa, Nicolas Zerba. Jego reprezentacja przegrała w ćwierćfinale z Włochami trzy do zera. Także w trzech setach Polacy pokonali Brazylijczyków. W półfinale zmierzą się z Japonią w sobotę o siedemnastej. W drugim meczu tej fazy Amerykanie, którzy wcześniej pokonali po tiebreaku Francuzów, zmierzą się z reprezentacją Italii jutro o dwudziestej. Bramkarz Jakub Ałaj, obrotowy Paweł Stępin i rozgrywający Piotr Jędraszczyk z powołaniami na zgrupowanie seniorskiej kadry. Pod okiem selekcjonera Marcina Lijewskiego będą mogli zaprezentować swoje umiejętności. Charakter zgrupowania w Gniewinie jest wyłącznie szkoleniowy. Podczas niego Polacy nie rozegrają żadnego meczu kontrolnego. Seniorska kadra spędzi tam cztery dni, od szóstego do dziesiątego sierpnia. Ałaj i Stępin poprzednio byli powoływani tylko do reprezentacji młodzieżowej. Na czerwcowych Mistrzostwach Świata do lat dwudziestu jeden wraz z kolegami zajęli siedemnastą lokatę. Pięciu zawodników Marsjan Opole powołanych do reprezentacji Polski na Mistrzostwa Europy Federacji World Skate w hokeju na rolkach. W belgijskim Charleroi w dniach od dwudziestego piątego do trzydziestego lipca w polskich barwach zagrają bramkarz Tomasz Szatkowski, obrońcy Bartek Bychawski i Łukasz Sznotala oraz napastnicy Maciej Resiak i Maciej Gawlik. W turnieju wystąpi czternaście państw. Polacy będą rywalizować w grupie C z Włochami, Hiszpanami oraz ze Słowacją.
Zawodnicy O K Betmet Kolejarza Opole i Betard Sparty Wrocław wraz z gośćmi wystartują w turnieju charytatywnym dla byłego zawodnika opolskiego klubu Andrieja Kudriaszowa. Rosjanin reprezentował barwy Opolan w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Z powodu wykluczenia żużlowców tej narodowości przez Światowy Związek, kolejarz musiał rozwiązać z zawodnikiem kontrakt na następny sezon. Pod koniec zeszłego roku żużlowiec usłyszał diagnozę – rak płaskonabłonkowy. Gdy pogorszył się stan zdrowia, lekarze byli zmuszeni amputować mu lewą nogę. Kolejarz Opole postanowił wyciągnąć do niego pomocną dłoń. Były zespół Rosjanina wystąpi w charytatywnym meczu w składzie Adam Ellis, Oskar Polis, Robert Chmiel, Esben Hierlind i Oskar Stępień. Jako zaproszeni goście pojadą także Janusz Kołodziej i Emil Sajfutdinow. W barwach wrocławian wystartują Maciej Janowski, Bartłomiej Kowalski, Kacper Andrzejewski, Artiom Łaguta oraz na co dzień reprezentujący Wilki Krosno Andrzej Lebiediew i Mateusz Świdnicki. Start zawodów w najbliższą niedzielę o godzinie siedemnastej przy Wschodniej w Opolu. Cały dochód z biletów trafi na pomoc w leczeniu Kudriaszowa. Dzień wcześniej O K Betmet Kolejarz Opole rozegra mecz ligowy. W Rawiczu będą walczyć o drugą wygraną w tym sezonie w derbach kolejarzy. W pierwszym spotkaniu Opolanie wygrali pięćdziesiąt cztery do trzydziestu pięciu. W awizowanym składzie jest tylko jedna zmiana w porównaniu do niedzielnego meczu charytatywnego. Ze wcześniej wspomnianą opolską piątką pojedzie także Szwed Filip Hjelmland. Pierwszy bieg w Rawiczu zaplanowano na godzinę czternastą.